Kiedy turbo? Czekam na turbo do Cupry.
Kopa. Kiedy kiedy nowy
Kiedy turbo mocniejsze do Cupry? Turbo do Cupry. A gdzie jest obiecany film z wymiany turbo w Cuprze?
Kiedy film z Cuprą?
Kiedy turbo w Cuprze?
Już 7000 like, a dalej nie ma wymiany turbo filmiku.
Legenda brzmi, że turbo zostało wymienione.
Kiedy ta wymiana turbo?
Synek, kiedy Cupra? Dobra, nie. Pora coś z tym zrobić. A jeśli chcecie zobaczyć strojenie, to zostawcie łapkę w górę i suba i miłego oglądania.
Więc tak, to jest ten dzień, aktualnie siedzę już w Cuprze. Jadę teraz po Łukasza, bo w sumie z nim będę robić tą turbinę. Jedziemy na garaż i spróbujemy wyjąć turbo, przy okazji wymienię olej i filtry, zrobię płukankę silnika, wymienię filtr EVAP. Odmę mam kupioną z ASO, ale raczej nie wymieniam, bo rozmawiałem z tunerem i on powiedział, że nie trzeba i ten PVC Delete Kit będzie dobry i nie trzeba wkładać seryjnej odmy. Każdy mówi co innego, tak samo jak zapytacie o olej na jakimś forum, to każdy ma inne zdanie na ten temat. No i co, wydaje mi się, że jedziemy i widzimy się na garażu, ale sam nie wierzę, że to się dzieje, bo myślałem, że dopiero w przyszłym roku będę wymieniać to turbo, a spróbujemy. Jakby Cupra mi odzyskała moc, to byłbym szczęśliwy. Tutaj już ładnie Cupra na garażu, trzeba nią tutaj wjechać ładnie i zaczynamy rozbierać bestię. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
Musisz sprawdzić w oleju, czy jest zakuty.
Jest zakuty czy nie?
Nie jest zakuty?
Panewka jest jak starta.
Oj, oj, oj.
Jesteśmy już w kanale, Froń tam demontuje V-bandy, a tutaj jest wydech. No z 3,5 cala fest to jest ogólnie. Trzeba ściągnąć tego downpipe'a i zobaczyć, co się dzieje w turbince. Oprócz tego jeszcze miskę będziemy demontować.
I tu pokaż, dupił olej.
Z filtra oleju, tu widać, jak jest zapocony.
Będzie ściągana miska, ale ponoć to Łukasz Godo sprawdzał olej i godo, że to nie jest zakute.
Tutaj update'cik ściągnęliśmy już filtr powietrza, obudowę, żeby od góry dostać się do downpipe'a i odkręcić ostatnią śrubkę. A ja wiesz, co może chcieliśmy zrobić?
Nie widzę, nie widzę, no.
No, kys, wiesz, co to znaczy?
No i te masz bana.
Ej, ogólnie w poprzednim filmie mówiłem, że jest świeci się czek od Evapa. I mam Evapa ze starej Cupry. Zmienimy i ciekawe, zobaczymy, czy będzie się czek. Evap tutaj został wymieniony, zobaczymy, czy będzie czek. A tutaj w tym czasie Froniusz, tutaj już fajnie jest wydech ściągany. Zszedł.
A, pojechali!
O, ale to jest k***a srogie. Skąd taką uszczelkę wezmę?
To jest standardowa tutaj.
Standardowa, tak?
Rura kanalizacyjna tutaj jest wyciągnięta.
Ale to jest piękne.
Patrzcie to widzowie. Cały czas jest otwarty, uchylony jest.
A? Faktycznie. Ci miał rację, hop. I teraz się możecie zastanawiać, o jakiego chłopa w ogóle chodzi, więc już wam śpieszę z wytłumaczeniem. A mianowicie, przed tym jak postanowiliśmy wyciągnąć turbinę, oddałem samochód na tak zwane logi. No i tutaj mamy logi, nie martwcie się, ja też z tego mało rozumiem, pokażę wam to, co mi powiedział i pokazał ten tuner. I jeszcze jedna ciekawostka, ponieważ tutaj nam odczytało ze sterownika ABT kolejne potwierdzenie, że jest to Copa Edition. Ale dobra, przejdźmy sobie do najważniejszego. Tutaj mamy obroty silnika w tej rubryczce całej. Tutaj mamy ciśnienie zadane, czyli te, które podaje nam sterownik. A tutaj mamy ciśnienie, które pcha turbosprężarka. Idąc sobie po obrotach silnika, znajdziemy sobie jakiś dobry moment, żeby wam to pokazać. O, tutaj jest dobry przykład. Przy 3600 obrotów sterownik nam zadaje 1,2 bara, 1,3. Jest tutaj napisane 2400, ale odejmijcie sobie od tego 1000, ponieważ to jest atmosfera. Czyli tak, zadaje nam tutaj 1,2, 1,3 bara, a mamy 0,3 bara. A idźmy sobie dalej, czyli po obrotach wyżej. O, i tu na przykład mamy 5,5 tysiąca i tutaj pcha już bar, czyli 0,7 bara więcej. A dlaczego tak się w ogóle dzieje? I dlaczego na niższych obrotach nie ma doładowania, a na wyższych jest? A więc tak, jak mamy klapkę Wastegate'a, którą wam pokazywaliśmy, to ona jest cały czas uchylona. Jest ona sterowana pod ciśnieniem. Jak jest uchylona, to po prostu spaliny, jak i doładowanie po prostu ucieka. A jak są już wyższe obroty, no to tak czy inaczej klapka byłoby uchylona i jest taka siła napędowa wirnika, że no musi po prostu cokolwiek pompać. Nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć, bo nie jestem ani mechanikiem, ani tunerem.
Mam nadzieję, że cokolwiek z tego zrozumieliście. Czekaj, bo tu wirnik. O tu jest klapka. O. Teraz widać.
Lekko uchylona jest tam, bo prawa część dolna siedzi, a górna jest w przestrzeni. Nagraj sobie telefonem na snapie.
Widzę, ale w ogóle, a on powinien być taki luz na niej.
Nie.
No ona powinna być sztywna, nie?
No.
O, nagraj tu dla widza kanalizator.
O, jak ładnie widać.
To ta rura taka może zostać, no teraz trzeba go sklupać, bo nie jest po prostu ten, jakiś ten metal.
Coś długiego, nie?
I wyklupujesz.
A przecież tam to będzie głośno jak...
My katy z Arkiem w Lanosach i w ogóle zero różnicy dźwięku było.
Nie, będzie to głośno jak...
Wolno słońce było, a tu masz turbo.
Co? Ale samo turbo ci wygłusza, nie?
No bo tą miskę jeszcze ściągamy dzisiaj.
Tu się olej leje, trzeba to ściągnąć, to i tak zakute nie będzie, no.
16.
Mi ten wpysk tym kluczem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, to nie ja.
O, o, o.
Nie.
O kurwa.
O!
Poszedł, poszł.
Poszedł, dobra.
O, i rozebrał pacjenta.
No.
Co, nie ma nic?
Nie wygląda, jakby coś tam było.
Nie ma nic. Czytaj z papru.
Rozszyfrowania, ale rozszyfrowane zostało.
Chcesz skosztować?
Egzamin został zdany pozytywnie, tak?
Tak jest.
Trochę stresu ze mnie zeszło.
Dobra, Arek pierwszy, godej.
Ja obstawiam, że go na to auto i tyle. Tak szczerze.
Ja z przykrością stwierdzam, że to nie jest zakute, patrząc na śruby i szpilki z turbiny, że nie było skręcane chyba 10 lat.
Andrzej, co ty godasz? Zakute czy nie?
No też myślę, że chyba nie.
On goda, że jest zakute, czyli 3 do 1. Kuba, co ty godasz? Jest zakute czy nie?
Że nie.
Ale się stresuje.
Nie, czy jest to zakute? Patrzcie, ty przerażenie w oczach.
A pokaż tu. Jest! Są kute! Poświeć tu, poświeć tu! Tu, tu! Tak, są kute korby! Widać tu przez tą dziurę, że są kute korby. I was wszystkich, co nie wiedzieli.
Dawaj dziesiątkę, odkręcamy, zobaczymy te korby są kute.
Ja tam nie znam, po czymś ty to poznał, że one są kute?
No bo są srebrne, odlewki są brązowe. Ja ale jest! No popłaczę się ze szczęścia chyba.
Kurde, no nie, trochę, bo najlepsze są takie zakończenia w sumie dla widzów.
Ja jest!
Jest jedna kuta korba, trzy są zwykłe.
A weź przetrzyj tę śrubę, zobaczymy, czy jest ARP napisane.
ARP jest, tak.
Tak jest?
ARP napis jest.
Jest zakuty piec!
Wcześniej przerażenie, teraz szczęście.
Tutaj śruby brakuje.
No bo no tak to bym utopił w pieniędzy. Zakuci teraz piec kosztuje 20 koła.
Łukasz, a ty myłeś w tym tygodniu włosy?
Jak już jest miska ściągnięta. Nie gadaj, że znasz.
Chłopie, jutro chyba frytki na obiad, co?
Pójdź ta puchanka robić. Ładnie to się nie wygląda.
JTCNW. Z tych, co nie wierzyli. Decyzja została podjęta, wypijemy kata.
Sam nie mam.
10 minutes later.
Ogólnie z Andrzejem my próbowali tego kanalizatora, ale stąd tutaj się przepchał aż tutaj.
Przepchał się sam. Warto zaznaczyć.
Przepchał się sam.
Sam się przepchał.
Nie wina ani moja, ani Andrzeja. Sam tutaj, jako nie wiemy jak. Robiliśmy i on się znalazł tu. Ale strzał poszedł.
Trzeba jeszcze jedno cięcie zrobić.
<laughs> Mi na kierownika.
Będzie zajebiście, żeby...
Irał!
Idioci.
Patrz, go wypchało.
Ja to muszę żabkami jeździć.
Stój. Mamy go! To ino go tyle jest.
Ale go spoliło.
To jest ino tyle.
No, patrz, o to mi chodziło, pa.
Zdechły z tyłu.
No to brzęczało.
Ciało Chrystusa.
Więc tak, mamy dzień kolejny wyciągania turbo. Dzisiaj właśnie będziemy wyciągać turbinkę i patrzcie, jak to tam wygląda fajnie. Wczoraj zdemontowaliśmy miskę i w sumie na tym się skończyło. Zamontowaliśmy ją na chwilę, żeby wypchać auto, a trzeba ją zdjąć i wszystkie uszczelki zamówić, powymieniać wszystko ładnie. No więc w sumie od wczoraj to nic nie zrobiliśmy.
A daj w ogóle jakaś przyczyna, bo czy nie? To nie widzę.
To jak wyciągniemy turbo, to pokażemy przyczynę braku mocy, ale raczej jak wyciągniemy turbo, Cupra odzyska moc i będzie z***ać na nowo, więc bierzemy się do roboty. To próbujemy zdemontować. Jest strasznie dostęp ogólnie do niej. Ostatnia szpilka. Tyle nam zostało, żeby wyjąć turbo. No więc działamy i zaraz damy update. Szpilka prawie opuściła maskę, a tu nie ma miejsca, żeby ją wyciągnąć.
Można pokazać, o co chodzi.
Chodzi o klapkę z Westgate'u.
Nie zamyka się. O, jest szpara, widać.
Ona jest cały czas jakby otwarta. Witam, jest dzień, nawet nie wiem który. Dzisiaj będziemy wyciągać turbinę już tak oficjalnie. Niestety musimy ściągnąć półośkę, żeby ona nam wyszła dołem. No bo górą tej turbiny się nie da wyciągnąć. Jutro pojadę ją zawieźć, żeby mi tą klapkę przyspawali. Koszt to niecałe 250 zł. Pojedziemy również na zakupy, zakupić wszystkie potrzebne uszczelki do tego samochodu. Oni tam kończą robić Leona, tam o, za zamkniętymi wrotami i zaczynamy zaraz robić Cuprę.
Tutaj widzowie, bo tutaj oglądałem wczoraj sobie filmik, bo mi wyświetlił się na głównej oczywiście. Arek powiedział, że na 4000 lajków robi wałek i szklanki na dworze. Gdzie je robiłeś?
W garażowanym pomieszczeniu.
No właśnie, challenge nie
Czyli oszukałeś widza, tak? Widzka. Chciała na nagraniach być widzka.
Pokazuj tam, patrz co wychodzi, patrz co wychodzi.
A, wychodzi, wychodzi. Jest, wyszła!
Klapka jest cały czas uszczelona i wpierdala doładowanie.
Musiałbyś pogadać z kimś, kto się zna, zrób sobie zdjęcie, bo moim zdaniem to jest, to auto źle wystrojone jest, albo to od strzałów się robi.
Czemu? Że jest białe? To mieszanka, czy nie?
No, że za ubogą, ma, ale to zawsze ten olej przyjdzie.
Ma delikatny wzdłużny.
Wiesz o co chodzi?
Znaczy...
Zwaga takie dawają te.
Aha, bo to geometria tym steruje.
No tu, gruszka pod ciśnienie, nie?
No.
Ej dobra, a jak zobaczyć wirnik lotowy? To trzeba było to ściągnąć tą muszlę?
No.
Podejdzie mi to do 1.9.
<laughs> Myślę, że tak. Dzisiejszy dzień prac przy kupie.
To zakończony. Dobra, jesteśmy kilka dni później i może wszystko wam po kolei wytłumaczę. 4 dni temu pojechałem zawieźć moją turbosprężarkę do sprawdzenia oraz naprawienia tej klapki Westgate'u, którą widzieliście. W międzyczasie zamówiłem wszystkie potrzebne uszczelki do poskładania tego, ale nagle dostałem telefon, że turbina, którą oddałem, to śmietnik i nie nadaje się do niczego, a mianowicie jest delikatnie pęknięte żeliwo oraz jest luz wzdłużny na turbinie. Więc tak jak szacowałem naprawę tego wszystkiego w okolicach 1000 zł, to teraz nie wiem, czy zamknę się w okolicach 10 tysięcy złotych. A dlaczego? Mam trzy dostępne opcje. Wypchać to auto tak jak stoi i poczekać do przyszłego roku. Druga opcja to zregenerować tą turbinę, nie wiadomo jak będzie wstawać, nie wiadomo ile będzie miał koni, no ogólnie kot w worku. A trzecia opcja to kupić nowe turbo. I po przemyśleniu tego wszystkiego, że zawsze chciałem mieć w samochodzie 400 koni i obiecałem wam to też moim widzom, no i tak już czekaliście na ten film kilka ładnych miesięcy, to dzisiaj zamówiłem turbinę z Audi RS3, no tylko trzeba będzie na nią trochę poczekać, bo jak dobrze wiecie, to Audi RS3 jest pięciocylindrowe, a moja Cupra jest czterocylindrowa. Oprócz turbiny to wszystko dookoła tego musi być customowe, bo nic zupełnie nie będzie pasować. Ale dobra, starczy mojego gadania i po prostu oglądajcie. Jesteśmy jakieś 2 tygodnie później, muszę wam coś pokazać.
O k***a, co to jest?
Turbina z Audi RS3 Pod 460 koni. Tu mamy nowy downpipe 4 cale. No niestety taki musi być, taka jest flansza. Tak, żeby dmuchło 410, nie? Fajnie.
Nie dmuchnie.
No tak samo jak gadaj z kuciem, więc zamknij ryj tam. I teraz tak, jeszcze są przewody przygotowane, wszystkie podoginane tak jak mają być.
Tutaj.
Tu jest jeszcze kolanko specjalne przymontowane, żeby to zamontować, przygotowane, żeby to zamontować.
Jakie to, opowiedz tu dla widza, jakie to są... Wracając, opowiedz tutaj dla widza, jakie to są koszta tego.
Koszta całej modyfikacji będą na końcu filmu. Jakie ceny, wszystko będzie na końcu.
Ale jest grubo.
No, jest grubo.
Przecież paragonu za to nie ma praktycznie.
No i do tego jeszcze trzeba było obszlifować nawet poduszkę. Poduszka się nie mieści i trzeba było tutaj, gdzie to jest? Tutaj obszlifować poduszkę, żeby się zmieściła. Dobra, oni teraz poszli, więc też spokojnie opowiem, dlaczego RS3, bo dużo osób pewnie będzie pytało, czemu nie K0464, jakaś hybryda.
To może tak, zrobimy tak, że może to jest turbina, która nie jest hybrydą, tak? Jak każdy wie, hybrydy to przeważnie głównie nie wstają i nie robią góry. A chodziło nam o to, bo Szymon ma, no już jest pewne, że to jest kuty silnik, więc chcemy zrobić tak, żeby to auto jechało od dołu, jak i od góry.
No, czyli żeby liniowo fajnie jechało i zapierdalało fest po 400 koni, dlatego zdecydowałem się z RS3.
Więc
Jest to oryginalna, nie żadna regenerowana. Nowej nie chciałem, ponieważ musiałem czekać 2 tygodnie, a jak wiemy to aktualnie jest listopad, końcówka listopada, jak to nagrywamy i auto by nie wyjechało raczej już w tym roku, bo śnieg.
może warto powiedzieć, to modyfikuje takie turbiny, co? Może też polecimy, bo zajebisty gościu, fajny kontakt, bardzo wszystko wytłumaczył, więc można w sumie polecić.
No w sumie tak, no.
Co to k***a leci?
Dobra, kontynuując, no może niech Szymon powie, bo w sumie on to
No, kontynuując.
No ogólnie to nie jest żadna współpraca ani nic, po prostu chłopiec zajebisty nam pomógł.
ogarniał. I warto to warto powiedzieć.
Nie musiał w ogóle nam szlifować tej poduszki, ani przygotowywać przewodów. Jest to Artur z Rudy Śląskiej, pozdrawiamy serdecznie i bardzo dziękujemy, bo dużo nam pomógł, zdjęcia nam powysyłał. Tyle chciałem powiedzieć i składamy teraz koniec, zaczynamy od poduszki.
Składamy to dalej.
Mówiłem turbinę, nie?
Szlifuję głowicę.
A jeszcze głowicy trzeba przeszlifować, no tak.
Trzeba powiedzieć o Instagramie. Niech wbijają na Instagram. Pojechali.
I na Yokim Star też.
I nagramy V i Arecki. Aha, i od dzisiejszego dnia wprowadzamy tutaj zasady takie, że to wykona przekleństwo.
To 2 złote do skarbonki garażowej i kupiłem sobie te narzędzia, bo jest za dużo przekleństw na filmie.
Tak, ale wrzucamy dopiero oddychy, w sensie wiesz, jak ci się nazbiera 10 zł, żeby nie wrzucać drobniaki po 2 zł, bo i tak tego nikt nie ma.
Tak, no.
I w końcu k***a, wypłaty nie będziesz miał nic w miesiącu. Jeden kielon, jedna śrubka. Mnie fest ciekawi, na czym dziś tutaj robota stanie. I do wtorek będziemy tu siedzieć. Widzowie, jest która godzina? Pokaż na smartfonie. Masz smartfon?
Tak mam tu iść.
23:06. Ja myślę, że tak 4:30 stąd wyjedziemy. Tu jest haja, widzowie.
Tam jest w tym samym miejscu sonda.
Jak tutaj zamocować tego downpipe'a? Tu jest haja oto.
To jest ten sam downpipe, tylko k***a ma inny kragiel.
Patrzcie to. Jaka tu jest mufa, ja p***le.
Tu trzeba ino kragiel przedspawać.
Arek godo, żeby tu upierdolić i tu przyspawać.
Ja bym to tu przyspawał, tylko że tu jest 3,5 cala, a tu jest 3 cale i w tym jest problem.
Całość przyspawać.
Ej, stój, stój, stój.
75.
Tu dużo więcej.
87.
Tu już jest polane. Ile zostało śrubek przykręconych?
3.
3 śrubki, trzeci kielich.
Ja bym to zrobił inaczej. Jeszcze dzisiaj bym to zrobił.
Nie gadajcie tle.
Zamknijcie kurwa ryje, bo tutaj jest akt przeprowadzany.
Pa ile on klnie, chłopie? Dobrze, że on jest pijany, to nie będzie tego kontrolował. Chłopie, ci wszystko kapie.
Oblał się debil, jak menel wygląda.
Kminimy, jak zamontować to wszystko. I jak to z uszczelką zagrać tutaj, jak to ma być. Nie mamy pojęcia.
Czyli są problemy, tak?
No już na samym starcie.
Jesteś pozytywnie nastawiony czy negatywnie nastawiony?
Nie wiem, ciężko to będzie poskładać ogólnie, ale jest to jakieś wyzwanie. Nie jest to zwykłe turbo, tylko jest to jakieś wyzwanie.
Czyli będzie ogromne szczęście, jeśli będzie poskładane, tak?
No tak, jest to wyzwanie, bo jest to customowe wszystko tutaj zrobione.
No, no, no. Jaka decyzja została tutaj podjęta?
No na razie damy ją...
Wymiarki na razie, no.
Na razie nie ma co nagrywać, musimy wszystko sobie pomierzyć, zobaczyć, jak to wygląda. Zakładamy turbinę, znaczy idziemy założyć pierwszy raz.
Chłopek, co tam wsadzą, ale tu jest kurczę, mufa.
Masz ją? Uważaj.
Chłopcy, co wsadzają turbina 1.9 TDI ARL do 2.0 TFSI.
Widać tam coś na tej kamerze w ogóle.
O, widać łepek, widać łepek, wychodzi. Bliźniaki będą. Ej, ty jest cały oblany, synek. Wyglądasz, jak ty byś na grubie robił.
Trzymaj turbo, ja to hefna. Dobra, jest, Froń.
Wepnięte?
No. Trzeba od nowa, to trzeba od nowa.
Nie? Czyli na razie musisz pomyśleć, tak?
Ej, Szymon!
Czemu za moje pieniądze?
Boś ty już tyle naklinął tutaj.
Kurwa, kurwa, chuj.
6 złotych!
Jakie mam czarne ręce? A on ten chuj mi nie płaci nic.
Kolejne 2 złote Krzysiu.
Kurwa, kurwa.
Dobra, Krzysiu, skończysz pić.
Nie, będę pił ile wlezie. Pa, chłop, co trzyma, co ta turbina z nim robi, co chce.
Mamy trzecią. 3 godziny później, trzecia w nocy idziemy montować turbo.
Ale powoli i bez nerwów. Poczekaj, powoli, powoli, powoli.
O, jest, jest.
Poczekaj, bo tu się blokuje. O, teraz poszło.
Czwarta nocy, ale założyliśmy turbo, w sensie no.
Serio jest czwarta? A gdzie jest Arecek?
Chwałci śpi.
Szymon, popatrz mi się tu w kamerę.
No.
Co ty chcesz powiedzieć?
Wszyscy do domu.
Dobrze, także widzimy się przy następnym update'cie.
Nie będzie, następny będzie jutro. Witam, jesteśmy. W sumie to dużo się tu nie działo, po prostu jest turbo skręcone. Downpipe'a przypasowaliśmy, czy pasuje. Turbo jest skręcone już na cacy. Tu możecie sobie zauważyć, jak to wygląda. No i teraz jaki jest dalszy plan działania?
No, sondy podpinamy, osłony, zbiorniczek.
Ale jeszcze poduszka, nie?
No i poducha, no i wszystko skręcamy w sumie do odpalenia.
Spróbujemy to dzisiaj odpalić i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wsadziliśmy poduszkę, wsadziliśmy kolanko i auto jednak nie odpalamy go dzisiaj, ponieważ
Musimy jeszcze to założyć, tak mi się nie chce już zakładać, pospinać tą wiązkę, jeszcze pomierzyć przewody, podciśnienia, bo trzeba kupić tutaj.
co jest kilka komplikacji, na przykład tutaj.
Wszystko jest inne, nie?
Tutaj na przykład jak widać jest podciśnienie, a tu wychodzi dolot. Pokażę wam jeszcze w kanale, jak to wygląda. O, w kanale na przykład tu jeszcze dolot nie pasuje. Tu się nie zgrywa w ogóle ten dolot razem. No oprócz tego wydech, brakuje tyle wydechu, ale turbo już siedzi. Tak wygląda z downpipe'em. No ale roboty jeszcze zostało w opór tutaj, żeby to wyjechało jednak. Jednak tak szybko nie wyjedzie stąd. Więc widzimy się w dniu kolejnym pewnie. Dzisiejszy dzień zaczęliśmy od przerobienia tipa. Tutaj proszę bardzo jest odpowietrzenie odmy, idzie do lotu. I tak to przerobiliśmy, ponieważ jak widać to jest większa flansza, a to jest mniejsza. U góry tu się nic praktycznie nie zmieniło. Tak to wygląda, turbo tylko przekręcone. Składamy wszystko, znaczy składamy wszystko. No tyle ile możemy i mierzymy, ponieważ jutro gdzie jedziemy, Łukaszku?
No i to jedziemy do Fmika, tak?
No tak, jedziemy do Fmika po to, żeby nie czekać na przesyłkę, żeby to szybko wyjechało i to jechać wystroić. Zalaliśmy ładnie oleju.
Szum tu jakieś akrobacje Co to jest mi powiedz?
Do odpowietrzenia, ale to potem.
Dobra, zalewamy już go płynami i tak dalej, i tak go dzisiaj nie odpalimy, bo brakuje nam dużo rzeczy. Na dziś chyba tyle, no. Siema widzowie, jest czwartek, godzina 10, spałem jakieś 2,5 godziny. Czekam na Łukasza, idziemy do Fmika i dzisiaj jest raczej dzień, w którym odpalimy Cuprę i to możliwe, że wyjedzie. Musimy najpierw jechać do Fmika 100 km w jedną stronę, potem wrócić, pojechać zaspawać wydech, wrócić na garaż, pojechać to poskładać i tak to będzie wyglądać. Będzie to ciężki dzień, ale mam nadzieję, że to jest ten dzień, w którym Cupra wyjedzie i co? No zabieram was ze mną. Ja progi zwalniające kurwa na autostradzie, jebana Polska. Kajmy są, kajmy dojechali. Ludzie. Mig performance. Idziemy na zakupy. Dobra widzowie, no jesteśmy jakoś kilka godzin później. Mamy tu części, byliśmy we Fmiku, w sumie nie pokazywaliśmy. I kupiliśmy doloty potrzebne do poskładania tego. Co tu jeszcze jest? Masa cybantów do poskładania.
Młot ogrodowy.
Kilka węży ogrodowych kupiliśmy. I w międzyczasie też pojechaliśmy, żeby nam naspawali tutaj na aluminium. Proszę zobaczyć spawy, tutaj napawanie. Kupiliśmy też całą rurę taką i już jest spawana do pipe'a, dlatego też nic nie nagrywaliśmy, bo spieszyliśmy się.
Taki fajny swap.
Tutaj fajnie
Wiadomo, każdy zrobi lepiej, jak to powiedzą, nie?
tigiem naspawane, dlatego też się śpieszyliśmy, nic nie nagrywaliśmy, żeby to zrobić. W międzyczasie jeszcze półośkę znaleźliśmy, jakieś tam inne gówniane rzeczy. Przyjechaliśmy na garaż, kupiliśmy jeszcze N75, o czym zapomniałem powiedzieć. I tu jeszcze odma gdzieś była nowa, bo jednak trzeba zamontować odmę. O, tu jest nowa odma. Tu my plakat kupili taki fajny. Proszę zobaczyć, no na garaż musi być taki no. No i tu odma, bo jednak te turbo Series 3 musi mieć jakieś odpowietrzenie. I przy okazji, jakby ktoś chciał kupić tego downpipe'a, 3,5 cala, przejście na 3 cale i turbinę K04, możecie się odezwać na Instagramie, to chętnie to sprzedam. No idę się przebrać, napolić w piecu i robimy. Mam nadzieję, że to dzisiaj wyjedzie. Co teraz robisz?
Przykręcam z odmą prowadzenie. Za bardzo jest sztywny, będzie trzeba kupić taki giętki, tak są nasze podciśnienia, nie?
No. W sumie pomierzyliśmy wszystko i wszystko pasuje, więc dzisiaj zostanie odpalone. A potem się okaże, czy wszystko dobrze zostało poskładane. Arek, powiedz mi, co ty tu robisz?
Jajecznicę.
To jakoś od razu chłopiec waży.
Chłopie, nie da się tu pichcić.
To jest zupa od tego idzie, od tej kozy. Pokaż, co tu jeszcze macie.
Razem z oczami, kurwa.
Mortadela. Chłopie, to od razu masz zrobione. 5 sekund, ale tu jest chłopie, się nie da stać.
No bo ona testa tylko teraz.
Ta przecież ta koza się doświeci.
No bez soli jest lipa.
Ale podmuchaj se.
No chłopie.
No jak jajko pewnie, nie?
I no było jałowe, nie?
Ale gorkie jak chuj.
Wolkę, no. Oby jak jajko. Degustacja.
O, ogórkę.
Co tutaj jest pieczone? Powiedz mi ją.
Świnka, ale w całości, ze wszystkim, jak leciało.
Ja. Z pazurami.
Pomielona, z pazurami, ze wszystkim, ale będzie smacznie, smacznie jak u mamy.
Mortadela, ale tu jest chłopie hajcum, tu się nie da spać.
10 minutes later.
Byłem w Cybanty po Brico, a w tym czasie co zrobiliście obcy?
No, powiem was zgodany.
To jest dampa skręcane, ja byłem po Cybanty, bo Fmik jednak dał ch**e, takie są, a te przy okazji jest jedzenie robione. A jak? <laughs> Się cieszę, debil. Chłopcy wyciągnie mortadela. No daj mu pokosztować, nie?
Daj no pokosztować. Tak szczerze, jest giga średnie.
Ale pomyśl, jaki to jest w warunkach robione. No. O tym trzeba pomyśleć. Ani sprzętu, ani nawet pieca.
Kurwa. <laughs> Idź Łukaszka poczęstować, bo on jest głodny.
Nie smakuje mu.
Dobra.
Nie smakuje mu.
<laughs>
Nie smakuje mu, no.
Nie smakuje mu.
Robimy pierwsze odpalenie. Dlaczego Froń? Czego odpalamy?
Sprawdzamy, czy nie leci, bo może być, że leci ze spływu oleju.
Nie odpali wam zastrzała na tych kablach.
Nie ma prądu.
Najlepiej palące 2.0 TFSI w Polsce.
<laughs>
A filtr wymieniałeś? No, ta cewka była odpięta.
O. No, cewka była odpięta. Ale benzyną jebie.
Nie ciesz się, bo może lecieć, mówię ci, bo spływ jest chujowy, bo gwint jest chujowy.
Ale bym tu zajebał teraz z luncha.
Chłopie, nie! Ale pachnie benzynką. Jest Z75 jeszcze nie podłączone.
No ryba ma. <laughs>
Dziecko się...
Pa jak spaliny, widzisz to?
Bo jest zaślepka niedokończona.
Która? Z sondy?
To co Kuba dał, patrz to.
Za dużo jest tej wody. Ale przecież na dole na schłodnicy my wlali 5 litrów, a z chłodnicy nie zeszło tylko z turbiny. Z góry układu zeszło.
To ciągniemy najwyżej potem tym.
Czy da się wyciągnąć?
No już strzykawką wyciągniesz. Dobra, robimy tą odmę, nie?
A jeszcze odmę trzeba zmienić. Zamontowaliśmy ogólnie nową odmę, bo jednak musi być odpowietrzenie do tej turbinki.
Ale Szymon pomylił przewody i miał zamówić ten tutaj, a zamówił ten, bo to jest dokładnie ten sam.
No zamówiłem nie ten przewód. I stuningujemy, żeby na razie tak chwilę jeździło.
I po prostu zrobimy to, że tutaj będzie normalnie na złączkę, a tutaj obetniemy, damy ten silikonowy, dwa cybanciki, no bez problemu, cybancik świeci i będzie trzymać.
A weź zobacz, czemu w ogóle tutaj wchodzi ten silikon. O i tutaj cybancik. Dobra, ogólnie to jest kilka spraw do ogarnięcia. Zaczynając tutaj, jak to tutaj teraz wygląda. Jutro po prostu kupię cybanty i na fmiku to zostawiam, bo ładniej będzie to wyglądać.
No chujowo, nie?
Tuningowo wtedy to będzie wyglądać.
Tutaj fmik i tu fmik. Chociaż ja bym, nie wiem, czy bym Szymon na twoim miejscu nie kupił sobie takiego kawałka fmika całego, żeby to fajnie było całe, nie?
No.
Silikonowe, bo to...
No też można. To tak zostawię chyba, bo mi się to tak lepiej podoba. Tak samo tutaj ta wiązka będzie zrobiona i dolot to nie wiem, kto mi wyspawa, ale to też trzeba ogarnąć.
No, kto? No Szymon!
A no dobra, no rolada to wyspawa, no. Odpalamy to na nowo, zostało poskładane wszystko tak mniej więcej do 3000 będę nie więcej. Oj, czek zgasł przy okazji, ale to przez ewapa, bo on się świeci przez ewapa.
Coś ty mu powiedział? Coś ty mu powiedział? Kosztuj to.
No bo lewy lub lewe powietrze, wsadź mu bagnet. O, widzisz od razu.
Nie, ale jeden pierścień delikatnie puszcza,
Co się stało?
To leża na turbinie, to tak się dymiło.
ale nie, tak delikatnie jeden puszczą na trzecim cylindrze, ale bez problemu.
Jak ten motor ma 50 tysięcy przejechany.
Ale bez problemu.
Dobra, widzowie, decyzja została podjęta.
Ładuje turbina chyba, nie?
No ładuję, ale poskładamy całą resztę jutro, nie? Nie wyjeżdżamy tym, kupię te cybanty, całą resztę przerobimy jutro tą wioskę.
No tak.
Daj no jeszcze raz mu tak.
Ale jest dużo głośniejsze.
Ja pierdolę, co za pojebany wóz.
Zepsujecie silnik! Naładowali się do 3000! I chyba korba stuka, co?
Dzień ostatni. W końcu zaczął już dziubać.
Ten kabelek przedłużamy.
Ja tutaj próbuję zdrutować, tak to wygląda. No nie wygląda to najgorzej. Będę wymieniać jeszcze zaraz te wszystkie te dynksy, co tu są na czerwone. I co jeszcze trzeba zrobić?
No, dokręcić smarowanie turbiny.
I w ogóle trzeba cały dolot jeszcze zdjąć, nie?
No.
Dzisiaj dużo nie zostało i dzisiaj to już wyjeżdża stąd w końcu po tylu czasu. <laughs> A ty, Arek, co ci masz?
Kartofle.
A pokaż czym obcinasz tego kartofla.
No strugam kartofla. Tu tak dlatego jest, bo tam były takie właśnie k***a za prezenty.
Pokaż, czym myjemy tutaj nasze narzędzia kuchenne.
Żory były tam i ten.
Bo ogólnie to mamy tutaj jadłospis. Dzisiaj mamy piątek, miała być pomidorówka z ryżem.
Zakupy.
Wymienimy na dwa przewody z wody, bo niestety tylko tyle się da. Reszta to są paliwowki, a więc wygląda to całkiem, całkiem średnio. Już jest nowa wiązka zrobiona, tak to wygląda. Muszę jeszcze kostkę nową kupić. Ta już jest tutaj pęknięta. Tu nie wiem, co oni robią, nie? Ja w to nie wnikam, co oni robią.
Idźcie sobie na dwór robić to auto, to jest garaż k***a, a co?
Jednak dzisiaj auto nie wyjedzie, ponieważ co zrobiłeś, Łukasz?
Ujebał przewód.
Ogólnie to tak, jesteśmy kilka dni później. Mamy tutaj oryginalny przewód z odmy. Andrzej użyczył, bo mamy sobotę i nigdzie nie ma gdzie kupić. Skończ!
Nie krzycz po mnie, k***a, bo ci spręta przy... Chcesz mieć ciepło czy nie?
No chciałbym, ale to zaraz, bo są rzeczy ważne i ważniejsze.
No to właśnie.
No dobra, pal to. Poskładane wszystko, trzeba posprzątać, żeby wyjechać. Tu poskładaliśmy wszystko, półośkę też i wyjeżdżamy na testa. Są to pierwsze metry przemierzone Cuprą. Nie, zobaczymy. Od razu, chłopie, inny dźwięk jest ten, nawet tego tu do tu. Przy 2,5 tysiąca od razu jest. Czuć, że jest te turbo, nie? Idziemy teraz ogólnie tak się przejechać kilka kilometrów i wrócić na kanał. Pomału oczywiście. Ogólnie to patrzcie to. Z trzeci bieg, kręcę to maksymalnie do 3 i 30% pedała wciskam. Posłuchajcie tego dźwięku. To jest ja jak to brzmi. Jedziemy to zatankować, bo się rezerwa świeci i wracamy na kanał. Ale to jest k***a brudne, trzeba to umyć. Patrzcie to. Tak to wygląda. Zaraz zobaczymy jeszcze na kanale, czy wszystko jest ok. Jak będzie ok, to kończymy materiał. Jak chcecie zobaczyć film ze strojenia, to 3 koła lajków. Wróciliśmy na kanał. Co tutaj się wydarzyło? Zdarzyło się tu coś?
Nie. Wydech się wypala, nie?
No i delikatnie mi przez fivem przepuszcza, to jest największy minus tej modyfikacji.